Our consulting firm leverages the power of blockchain and A I technologies to drive true digital transformation.
Witamy w naszej analizie. Dziś e, przyjrzymy się bliżej rynkowi kryptowalut z dwudziestego trzeciego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. To był dzień, no, pełen zwrotów akcji i ważnych wydarzeń. Mamy tu sporo danych, analizę rynkową z tamtego okresu. Chcemy jak zwykle wgryźć się w temat, zrozumieć, co się stało i dlaczego to było istotne.
Tak, to był rzeczywiście e, fascynujący dzień. Z jednej strony mieliśmy Ethereum bijące historyczne rekordy, a z drugiej Bitcoin, no, lider rynku, który mierzył się z pewną presją. Ciekawa dynamika.
Dokładnie. To dobry moment, żeby właśnie przyjrzeć się tej dynamice między głównymi graczami, ale też tym szerszym trendom na rynku aktywów cyfrowych. No dobrze, to głównym ym, bohaterem dnia było bez wątpienia Ethereum. Rekord wszechczasów. Bitcoin, jak wspomniałeś, początkowo zyskiwał, ale potem obraz się trochę y, skomplikował. Okej, to może rozłóżmy to na czynniki pierwsze. Co zacznijmy od Ethereum? Ten rekord Ethereum no naprawdę robił wrażenie. cztery tysiące osiemset osiemdziesiąt dolarów, nowy A T H. Patrząc na liczby, no imponujące. Ale co tak naprawdę ym, napędzało ten rajd? Nasze źródła mówią o kilku rzeczach. Adopcja instytucjonalna, E T F-y, no i Fed.
Myślę, że em, kluczowe było połączenie tych wszystkich elementów, ale jeśli miałbym wskazać taki bezpośredni zapalnik no, tego konkretnego dnia, to chyba jednak była ta wypowiedź prezesa Fed, Jeroma Powella, w Jackson Hole.
Mhm, ta sugestia obniżek stóp we wrześniu.
Tak. Nawet jeśli była ostrożna, to dla rynków, wiesz, to był sygnał. Zielone światło dla aktywów ryzykownych. W środowisku niskich stóp, no, kapitał szuka gdzieś zwrotu. A krypto, zwłaszcza te silne jak Ethereum, stają się, no, atrakcyjną opcją.
I rynek zareagował, no, błyskawicznie, prawda? Mówimy o ogromnej likwidacji krótkich pozycji na E T. Ponad sto dziewięćdziesiąt osiem milionów dolarów.
Mhm, dokładnie. To pokazuje skalę zaskoczenia i siłę tego ruchu.
Wielu grało na spadki, widać.
Tak, tak. To był klasyczny short squeeze. Wyciskanie krótkich pozycji. Jak cena ruszyła po słowach Powella, ci, którzy grali na krótko, musieli szybko zamykać pozycje. Kupowali E T, co jeszcze bardziej, wiesz, podbijało cenę. To pokazuje też, jak duża dźwignia jest na tym rynku. Jak on jest wrażliwy.
Mhm.
Ale ten ruch, no, nie wziął się jakby znikąd.
Masz na myśli te wcześniejsze fundamenty, o których wspominaliśmy.
Tak, nie zapominajmy o tym, co działo się wcześniej. Grunt pod ten rajd był przygotowany. Zatwierdzenie E T F-ów na Ethereum przez S E C w lipcu dwa tysiące dwudziestego czwartego. To było, no, absolutnie kluczowe.
Jasne. To był ten sygnał dla instytucji, tak? Że E T H zyskuje na legitymizacji.
Dokładnie.
Sygnał dla rynku, dla dużych graczy. Otworzyło to drzwi dla nowego kapitału. Często takiego bardziej, powiedzmy, konserwatywnego.
Czyli E T F-y zbudowały tę bazę popytową, a słowa Powella były tą iskrą, która...
Dokładnie tak można to tak ująć. To była ta iskra zapalna. Co więcej, dane o napływach do produktów inwestycyjnych to potwierdzają. W tym tygodniu przed piętnastego sierpnia produkty na E T H przyciągnęły netto aż dwa przecinek osiemdziesiąt sześć miliarda dolarów.
Wow, to ogromna kwota.
Ogromna. I znacząco przewyższała te pięćset pięćdziesiąt dwa miliony, które wpłynęły do produktów bitcoinowych w tym samym czasie.
To pokazuje, gdzie wtedy płynął kapitał instytucjonalny.
No właśnie. A do tego jeszcze dochodzi zaangażowanie firm. Nasza analiza wspomina, że firmy trzymały E T H o wartości ponad dwadzieścia dziewięć przecinek siedemdziesiąt pięć miliarda dolarów.
To też musiało wpłynąć na podaż, prawda? Mniej E T H dostępnego na rynku.
Oczywiście. Rosnące zaangażowanie korporacyjne, firmy trzymające E T H w rezerwach, to zacieśnia dynamikę podaży i popytu. Mniej E T H jest w wolnym obrocie. A jak popyt rośnie, no to cena naturalnie idzie w górę. I co tu jest, wiesz, naprawdę fascynujące, to jak te wszystkie elementy, E T F-y, Fed, instytucje, firmy, jak one się zbiegły w czasie, stworzyły idealne warunki.
Mhm.
Ale pokazuje to też coś jeszcze.
Co takiego?
Jak bardzo Ethereum, które często postrzegamy przez pryzmat technologii, DeFi, N F T, jak bardzo stało się ono wrażliwe na te tradycyjne sygnały makroekonomiczne.
Czyli reaguje na Fed tak jak, powiedzmy, akcje technologiczne?
Dokładnie. Reakcja na słowa Powella była równie silna, może nawet silniejsza niż Bitcoina. To jest znak. Znak, że Ethereum to już nie jest tylko, wiesz, technologiczny eksperyment. To pełnoprawne aktywo inwestycyjne dla dużych graczy. Integruje się z globalnym systemem.
To ważny wniosek.
Tak mi się wydaje. To chyba kluczowy wniosek z tego dnia dla E T H.
Dobrze, to skoro Ethereum tak błyszczało, przejdźmy do Bitcoina. Tutaj sytuacja była, jak mówiliśmy, bardziej złożona. Cena wahała się dość mocno. Od ponad stu jedenastu tysięcy do ponad stu siedemnastu tysięcy dolarów. Co się działo z liderem?
No właśnie, Bitcoin jakby szukał kierunku. Początkowo y, zareagował pozytywnie na te sygnały z Jackson Hole, podobnie jak Ethereum. Osiągnął nawet sto siedemnaście tysięcy trzysta dolarów. Wydawało się, że cały rynek krypto pójdzie w górę razem.
Dzień zamknął na minusie jeden przecinek dwadzieścia sześć procent. Skąd taka różnica w reakcji w porównaniu do E T H?
Wiesz, niekoniecznie te sygnały Fed miały mniejsze znaczenie dla B T C, ale może inne czynniki ważyły równie mocno. Te sugestie Fed wywołały ogólny rajd na rynku krypto, to prawda. Widzieliśmy też likwidację krótkich pozycji na Bitcoinie.
Tak, wspomniano o pięćdziesięciu sześciu przecinek czterech milionów dolarów.
Nie mało. Chociaż oczywiście, no, w porównaniu do E T to mniej, ale być może część kapitału uznała, że po tym pierwszym wzroście Bitcoin napotkał opór.
Albo po prostu inwestorzy postanowili przenieść zyski tam, gdzie dynamika wydawała się silniejsza, czyli właśnie do Ethereum i innych altcoinów.
No właśnie. I tu dochodzimy do czegoś, co wydaje mi się naprawdę ciekawe. Dominacja bitcoina spadła poniżej sześćdziesięciu procent po raz pierwszy od miesięcy. Czy to tylko yy, chwilowy efekt siły E T H, czy może coś głębszego, jakiś trend?
To jest kluczowe pytanie. Spadek dominacji bitcoina często interpretuje się jako znak rosnącej siły rynku altcoinów. Kiedy kapitał płynie szerzej nie tylko do B T C, to świadczy o większym zaufaniu do innych projektów. O dojrzewaniu rynku.
Mhm.
W tym konkretnym przypadku ten spektakularny rajd Ethereum na pewno się do tego przyczynił. Ale patrząc szerzej, pomimo tej krótkoterminowej presji i spadku dominacji, długoterminowe perspektywy dla Bitcoina, no, w oczach wielu analityków pozostały optymistyczne.
A na czym ten optymizm się opierał? Bo prognozy były ambitne. Nawet sto czterdzieści pięć czy dwieście tysięcy dolarów do końca dwa tysiące dwudziestego piątego. Co miało to napędzać?
Podstawą były tu, no, przede wszystkim ciągłe napływy do E T F-ów na Bitcoina, może mniej spektakularne niż dla E T F w tamtym tygodniu, ale stałe. Te produkty już się zadomowiły, stanowią stały strumień popytu od tradycyjnych inwestorów.
Jasne.
Do tego dochodziły czynniki zewnętrzne, jak powiedzmy potencjalne, bardziej sprzyjające regulacje, czy polityka gospodarcza pod administracją Trumpa, o której wtedy się mówiło.
Czyli spekulacje też grały rolę.
Oczywiście. Dlatego ten spadek dominacji nie musiał oznaczać jakiejś fundamentalnej słabości bitcoina. Równie dobrze mógł świadczyć o tym, że cały rynek krypto dojrzewa, a inwestorzy czują się pewniej, alokując kapitał też w inne, no, obiecujące projekty.
Skoro już mówimy o innych projektach, ten spadek dominacji B T C i siła E T H zdają się potwierdzać tezę o początku tak zwanego sezonu altcoinów. Widać było rotację kapitału.
Zdecydowanie tak. Obserwowaliśmy klasyczny wzorzec. Kapitał przepływa z bitcoina do głównych altcoinów. To się często zdarza, gdy bitcoin się stabilizuje po wzrostach albo gdy pojawia się silny katalizator dla konkretnego altcoina, jak teraz dla Ethereum.
I faktycznie wiele altcoinów z czołówki notowało solidne wzrosty. Solana, Sol wyróżniała się szczególnie, ponad jedenaście procent wzrostu, cena powyżej dwustu dolarów, ale inne też nieźle. X R P ponad sześć procent, Cardano prawie osiem procent. Nawet Dogecoin ponad dziewięć procent. To pokazuje, że ruch był szeroki.
Tak, to nie był rajd jednego czy dwóch aktywów. A szczególnie ciekawy jest przypadek Cardano A D A, bo wcześniej pojawiały się pewne e, obawy co do dynamiki tego projektu. Analitycy wskazywali na opór techniczny, na spadek aktywności w sieci.
A mimo to odbiło.
Tak, mimo to A D A zdołało odbić od ostatnich minimów, notując ten prawie osiem procent wzrost.
Co to może oznaczać dla osób śledzących ten ekosystem? Czy to było tylko chwilowe odbicie na fali ogólnego optymizmu, czy może coś więcej?
Trudno powiedzieć na podstawie jednego dnia, oczywiście, Ale takie odbicie wbrew wcześniejszym obawom to na pewno, no, pozytywny sygnał. Może sugerować, że fundamenty projektu są nadal postrzegane jako solidne, albo że ogólny sentyment do altów był tak silny, że podniósł też te projekty, które ostatnio miały trochę pod górkę.
Czyli warto patrzeć szeroko, nie tylko na liderów.
Dokładnie. To pokazuje, jak ważne jest śledzenie całego rynku.
Oczywiście, na nastroje zawsze wpływa też otoczenie regulacyjne. Tutaj też się działo, zwłaszcza w Stanach Zjednoczonych. Najważniejsza wydaje się ta kontynuacja wdrażania ustawy Genius Act. Możesz przypomnieć, co to za ustawa i dlaczego jest ważna?
Jasne, Genius Act to rzeczywiście mm, przełomowa sprawa w U S A dla stablecoinów, tych kryptowalut powiązanych z dolarem, prawda? Ustawa wprowadza kompleksowe federalne ramy. Kluczowy wymóg – rezerwy jeden jeden, zabezpieczone gotówką albo krótkoterminowymi obligacjami skarbowymi U S A. Do tego jasne wymogi co do zgodności, audytów, raportowania. Generalnie porządek.
Czyli chodzi o to, żeby każdy taki stablecoin był faktycznie wart dolara i miał realne pokrycie. Budowanie zaufania.
Dokładnie o to chodzi. Zwiększenie bezpieczeństwa, przejrzystości, stabilności tego no, kluczowego segmentu rynku. Stablecoiny to jakby krwioobieg dla DeFi i handlu. Ich wiarygodność jest fundamentalna.
Rozumiem.
Jasne regulacje, jak Genius Act, budują zaufanie użytkowników, regulatorów. To jest niezbędne dla dalszej adopcji, zwłaszcza tej instytucjonalnej. To taki krok w stronę udomowienia stablecoinów.
Ciekawe jest też to, co działo się na poziomie stanowym. Pensylwania wprowadziła przepisy zakazujące niektórym urzędnikom handlu krypto. Lokalna ciekawostka czy coś więcej?
To bardzo interesujący ruch. Pokazuje, że ustawodawcy na różnych szczeblach zaczynają dostrzegać specyfikę krypto i potrzebę uregulowania interakcji z nimi przez osoby publiczne.
Kwestia potencjalnych konfliktów interesów, tak?
Tak. To gorący temat w wielu dziedzinach, a krypto ze swoją zmiennością i nowością no, stanowi tu wyzwanie. Niewykluczone, że inne stany, może nawet kraje, pójdą w podobnym kierunku. Wprowadzą zasady dla urzędników, polityków.
Ale to może też prowadzić do pewnej fragmentacji regulacji, jeśli każdy stan zrobi to inaczej.
No właśnie, to jest ryzyko. Różne zasady w różnych miejscach.
A do tego jeszcze ta inicjatywa C F T C, CryptoSprint, chodzi o wyjaśnienie klasyfikacji tokenów. Dlaczego to takie ważne? Brzmi bardzo technicznie.
Może brzmi technicznie, ale ma ogromne znaczenie praktyczne. Bo to, czy token jest towarem, commodity, czy papierem wartościowym, security, czy czymś innym, determinuje, kto go reguluje i jakie przepisy obowiązują.
Emisja, handel, ochrona inwestorów – wszystko zależy od tej klasyfikacji.
Aha.
Dla firm, dla giełd jasność w tej kwestii jest kluczowa, żeby wiedzieć, jak działać i unikać problemów prawnych. Ten brak jasności przez lata był problemem w U S A. Hamował innowacje.
Rozumiem. Czyli inicjatywa C F T C jest ważna, nawet jeśli to długi proces?
Bardzo ważna.
Czyli podsumowując wątek e, regulacji. Mamy postępującą klarowność w U S A, co buduje zaufanie, ale jednocześnie nowe, specyficzne regulacje na poziomie stanowym i wciąż praca nad definicjami. Jak myślisz, jak ten ewoluujący krajobraz regulacyjny wpłynie na rynek w dłuższej perspektywie? Czy stworzy solidne ramy, czy może okaże się zbyt skomplikowany?
To jest właśnie pytanie za milion dolarów, prawda? Idealnie byłoby, gdyby regulacje chroniły inwestorów i system, ale nie dusiły innowacji. Znalezienie tej równowagi to największe wyzwanie dla regulatorów na całym świecie. Działania w U S A, szczególnie Genius Act, wydają się krokiem w dobrym kierunku dla stablecoinów, ale globalny obraz jest nadal złożony.
Przejdźmy na chwilę do konkretnych sektorów technologii. Jak radziły sobie DeFi i rynek N F T tego dnia? Mówiłyśmy, że DeFi pokazało odporność.
Tak, sektor DeFi zdawał się korzystać z tego ogólnie pozytywnego nastroju. Całkowita wartość zablokowana, czyli T V L, wzrosła o ponad sześć procent, prawie sto pięćdziesiąt osiem miliardów dolarów. To pokazuje, że mimo wahań cen, ludzie nadal lokowali kapitał w protokołach DeFi. Jest zaufanie do tego sektora.
A szczególnie skorzystał na tym ekosystem DeFi na Ethereum. Wspomniano o aktualizacji Pectra. Co ona wniosła?
Ta Spectra to była kolejna duża modernizacja sieci Ethereum. Miała poprawić wydajność, skalowalność. Według analizy przyniosła znaczącą, bo aż pięćdziesiąt trzy procent redukcji średnich opłat transakcyjnych, tego gazu, oraz zwiększyła przepustowość sieci do tysiąca czterech tysięcy transakcji na sekundę.
To dla DeFi musiało być ważne. Niższe opłaty, większa szybkość.
Kluczowe. Lepsze doświadczenie użytkownika, możliwość bardziej złożonych operacji. Ta aktualizacja na pewno pomogła w rozwoju DeFi na Ethereum.
Dobrze, czyli DeFi rosło w siłę. A co z rynkiem N F T? Niewymienialnych tokenów. Tu obraz był bardziej mieszany.
Rzeczywiście. Ogólny wolumen sprzedaży N F T spadł w tym okresie, chociaż zdarzały się pojedyncze, bardzo drogie transakcje. Wiodącą kolekcją pozostały CryptoPunks, ale nawet tam aktywność była mniejsza. Wyglądało to na fazę pewnej konsolidacji, dojrzewania po tym wielkim hypie.
Czyli bańka pękła, czy rynek po prostu stał się bardziej selektywny?
Myślę, że raczej to drugie. Inwestorzy, kolekcjonerzy stali się może bardziej ostrożni, skupiali się na projektach z postrzeganą długoterminową wartością.
A nie kupowali wszystkiego, co nowe.
Dokładnie. Spadek wolumenu nie musi oznaczać końca rynku, raczej jego transformację.
Ale co ciekawe, mimo tego spadku, zainteresowanie instytucjonalne jakby się utrzymywało, przynajmniej w niektórych niszach.
Tak, mamy ten przykład firmy B T C S Incorporated, która dodała N F T z kolekcji Pudgy Penguins do swojego skarbca korporacyjnego. Co to sygnalizuje?
To bardzo ciekawy przykład. Pokazuje, że przynajmniej niektóre firmy zaczynają patrzeć na wybrane N F T nie tylko jak na cyfrowe kolekcje, ale jak na potencjalne aktywa inwestycyjne, element budowania marki, zaangażowania społeczności.
Czyli traktują to poważnie.
Aktywów sugeruje pewien poziom przekonania o ich przyszłej wartości albo użyteczności. To może być wczesny sygnał szerszego trendu, chociaż na pewno nie dotyczy całego rynku N F T, raczej tych bardziej uznanych kolekcji. Podsumowując może perspektywy rynkowe na tamten moment, mieliśmy kilka kluczowych czynników. Po stronie plusów oczekiwania na łagodną politykę Fed. To sprzyja aktywom ryzykownym. Do tego postępująca adopcja instytucjonalna, zwłaszcza E T H, ale też stały popyt na B T C. No i ta klarowność regulacyjna w U S A.
A wskaźniki techniczne?
Tak, one też dla wielu kryptowalut sugerowały możliwość utrzymania tej pozytywnej dynamiki.
A jakie były główne ryzyka? Co mogło to wszystko zatrzymać?
No cóż, zawsze jest ryzyko związane ze zmiennością na tradycyjnych rynkach akcji. Krypto często korelują z rynkami globalnymi, zwłaszcza w okresach awersji do ryzyka.
Mhm.
Kolejne wyzwanie to wciąż wczesna faza adopcji krypto przez korporacje jako aktywa rezerwowe. To proces, wymaga czasu, zmiany myślenia. No i oczywiście niepewność regulacyjna poza U S A, w innych kluczowych miejscach. To pozostawało istotnym ryzykiem.
Rozumiem. Ten balans między siłami napędowymi a ryzykami kształtował nastroje. Podsumowując ten konkretny dzień, dwudziestego trzeciego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego, był bez wątpienia znaczący. Rekord Ethereum pokazał siłę tego projektu, ale też dojrzewanie całego rynku i jego rosnącą integrację z makroekonomią. Mimo presji na bitcoina, ta szeroka rotacja do altcoinów sugerowała zdrowy apetyt na ryzyko. Całkowita kapitalizacja rynku osiągnęła wtedy imponujące trzy i osiemdziesiąt cztery biliona dolarów. To pokazuje skalę wartości tworzonej w tej przestrzeni.
Zgadza się. Ten dzień był jakby mikrokosmosem szerszych trendów. Połączenie łagodniejszej polityki pieniężnej, adopcji instytucjonalnej i jaśniejszych ram regulacyjnych tworzyło strukturalne wsparcie dla długoterminowego wzrostu. Wchodziliśmy wtedy w okres, który wielu analityków widziało jako potencjalnie ważny cykl dla altcoinów.
Dlatego wszyscy tak uważnie śledzili E T F-y, regulacje, dane makro.
Dokładnie. Każdy z tych elementów mógł wpłynąć na dalszą trajektorię rynku. I może na koniec taka jedna myśl do rozważenia, wykraczająca poza ten jeden dzień. Skoro mówimy o tej rosnącej adopcji instytucjonalnej i tworzeniu ram regulacyjnych, Jak może zmienić się sam charakter zmienności na rynku krypto w przyszłości?
Ciekawe pytanie.
Czy wejście dużych graczy i regulacje sprawią, że rynek stanie się bardziej przewidywalny, mniej podatny na ekstremalne wahania, może bardziej skorelowany z tradycyjnymi rynkami? A może wręcz przeciwnie? Może zaczną dominować nowe, specyficzne dla krypto czynniki, przełomy technologiczne, rywalizacja ekosystemów, dynamika społeczności, utrzymując wysoką zmienność, ale inaczej motywowaną.
Czyli czy rynek się ucywilizuje, czy zachowa swój dziki charakter?
Coś w tym stylu. To pytanie pozostaje otwarte i odpowiedź na nie z pewnością będzie kształtować przyszłość tej fascynującej klasy aktywów.
Niewątpliwie. Jest to przestrzeń pełna dynamiki, pytań bez odpowiedzi. Niezwykle warto ją obserwować. Dziękujemy za tę wspólną, dogłębną analizę.